W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, Stworzycielu, ożywiaj moją modlitwę, ożywiaj moje pragnienie pełnienia woli Ojca. Duchu Święty, Stworzycielu, otwieraj moje oczy, by widziały, otwieraj moje uszy, by słyszały, serce, aby czuło. Duchu Święty, Ożywicielu, przyjdź. Duchu Święty, spraw, niech każde słowo przeczytane stanie się rozważaniem i przeniknie serce, duszę, umysł i ciało, wolę i życie moje. Przyjdź, Duchu Święty. We wcieleniu Słowa zostały poczęte i zawarte wszystkie stworzenia, łącznie z Jego Matką, i wszystkie cuda Jego Bożej miłości. Z pism Luizy. Moja ukochana córko, jeśli poczęcie mojej niebieskiej mamy było cudowne i jeśli została poczęta w morzu, które wyszło z trzech osób boskich, to moje poczęcie nie nastąpiło w morzu, które z nas wyszło, ale w wielkim morzu, które w nas przebywało, w naszej boskości. Boskość zstąpiła do dziewiczego łona tej dziewicy i tak zostałem poczęty. Prawdą jest, że się mówi, iż zostało poczęte Słowo, ale mój Ojciec Niebieski i Duch Święty byli nierozłączni ze mną. Prawdą jest, że ja miałem aktywny udział, ale oni ze mną współdziałali. Wyobraź sobie dwa reflektory, z których jeden odzwierciedla w drugim ten sam przedmiot. Przedmioty są trzy. Ten w środku zajmuje aktywny, cierpiący i błagający udział. Dwa pozostałe są razem, współuczestniczą i są widzami. Mogę więc powiedzieć, że jednym z dwóch reflektorów jest Trójca Święta, a drugim moja droga mama.
Ona w krótkim czasie swojego życia, żyjąc ciągle w mojej woli, w swoim dziewiczym łonie przygotowała mi małą boską przestrzeń, w której ja, odwieczne Słowo, miałem przybrać ludzkie ciało, gdyż nigdy bym nie zstąpił do ludzkiej przestrzeni. Trójca się w niej odzwierciedliła, a ja zostałem poczęty. Tak więc podczas gdy Trójca została w niebie, ja zostałem poczęty w łonie tej szlachetnej królowej. Wszystkie inne rzeczy, nawet jeśli są wielkie, szlachetne, wzniosłe, cudowne, nawet samo poczęcie królowej dziewicy, wszystkie pozostają w tyle. Nie ma rzeczy ani miłości, ani wielkości, ani mocy, które by mogły dorównać mojemu poczęciu. Tu nie chodzi o ukształtowanie życia, ale o zawarcie życia, które wszystkim daje życie. Tu nie chodzi o to, żebym się powiększył, ale żebym się pomniejszył i tym samym był poczęty nie po to, żeby otrzymywać, ale żeby dawać. Ten, który stworzył wszystko, zamyka się w stworzonym i malutkim człowieczeństwie. Są to dzieła jedynie Boga, Boga, który kocha i za wszelką cenę pragnie swoją miłością związać stworzenie, by być przez Niego kochanym. Ale to jeszcze nic. Czy wiesz, gdzie zajaśniała cała moja miłość, cała moja moc i mądrość? Jak tylko boska moc utworzyła owo malutkie człowieczeństwo, tak małe, że może być porównywalne do wielkości orzeszka, Słowo zostało w nim poczęte. Ogrom mojej woli, obejmując wszystkie stworzenia, przeszłe, teraźniejsze i przyszłe, począł w nim wszystkie życia stworzeń. I jak moje życie wzrastało, tak one we mnie wzrastały. Choć pozornie wydawałem się sam, to pod mikroskopem mojej woli widać było poczęte we mnie wszystkie stworzenia.
Podobnie jest, gdy patrzymy na krystaliczne wody, które wydają się przezroczyste. Ale gdy je oglądamy pod mikroskopem, widzimy w nich wiele mikroorganizmów. Moje poczęcie było tak ogromne, że wielkie koło wieczności zostało porażone i zachwycone, widząc ogromny nadmiar mojej miłości i wszystkie cuda razem połączone. Cały ogrom wszechświata został wstrząśnięty, widząc, jak ten, który daje życie wszystkiemu, zamyka się, zacieśnia się, pomniejsza i zawiera wszystko. Po co? Po to, aby przyjąć życie wszystkich i sprawić, by wszyscy się na nowo odrodzili. Za poczęcie Jezusa, dawcy życia, odnowiciela naszego życia, zaśpiewajmy sercem, ustami, duszą, ciałem razem z Maryją. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomnę na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki.